Będę tutaj robił zestaw taki, jaki używam na rzekę, czyli będzie to, za chwileczkę pokażę Wam zbliżenie, krętlik z koralikiem i zagrawką, kawałek feeder gumy, kawałeczek rurki silikonowej i tyle. Najprościej jak się da. Zestaw ma być prosty, zestaw ma być pokazujący brania, a na rzece taki zestaw pokazuje brania, wydaje mi się, najlepiej i ma się nie plątać. No i co jeszcze? I ma pomagać w holu ryb. Będę tutaj łowił, tak już jedną wędkę mam postawioną na koszyczki od 80 do 120 gram, momentami nawet i 120 zabiera, więc po pierwsze muszę mieć możliwość przenoszenia tych koszyków, muszę dać radę umieszczać je w łowisku, a z drugiej strony zestaw, czyli feeder guma tak naprawdę, ma pozwolić mi w bezpieczny sposób i skuteczny wyciągnąć rybę. Będę stosował dzisiaj troszkę grubszą feeder gumę, bo to będzie 0,55. Będzie ona trochę sztywniejsza, ale też przypony będę, te, na których się dzisiaj nastawiam, to jest 0,15, 0,17. Konkretnie to jest 0,147 i 0,172 VDE Robinson Super Cup, bo takich dzisiaj będę używał. Haczyki w rozmiarze 16, 14, 12. Zobaczymy jak to mi wyjdzie.
To było nie... Ale wędka leciała do wody.
<laughs> Powiem ci, że... A nie mówiłem ci o takich braniach?
Dokładnie o takich. To po co przyjechaliśmy. Ale dokładnie o takich braniach mi opowiadałeś.
Nie ściemniałem.
Ale jest petarda!
Jest laska, co?
Piękna. Pięknie, ale poszła.
Była laska.
<laughs> Będą następne.
Oby.
Ło, ile tam jest tych liści. Irku, a jakimi wędkami łowisz?
Jak się będą nazywały, to jeszcze wam powiemy. Zobaczycie w katalogu przyszłorocznym. Jest to nowość na 2022. Jeszcze niewykończona tak jak będzie docelowo, ale blanki to są te blanki, szczytówki to są te szczytówki. Akcja jest taka jak powinna, długość rękojeści, ale jeszcze popracujemy nad uzbrojeniem, nad wyglądem rękojeści, nad estetyką kija, ale sam kij jest taki. Generalnie brzanowy, leszczowy, kleniowy, płotkowy, co kto chce. Seria będzie szeroka i każdy znajdzie coś dobrego dla siebie. 4,20, taki jak ten, na którym przed chwileczką wyjąłem brzanę. Ten, który mam tutaj, to jest naprawdę fajny, rzeczny kij. 120 gram plus towar nie robi na nim żadnego wrażenia. 140, 160 plus towar. Duży, nie największy, sześciokratkowy koszyk też nie robi na nim wrażenia. 40-50 metr na rzece, lata aż miło. No. Co tu dużo gadać, a poza tym holuje świetnie, bo jest mimo wszystko, nie jest to sztywna pała. On jest sztywny do pewnego momentu, ale też takie ryby właśnie jak ta brzana przed chwilą po prostu pozwoli nam w wygodny sposób wyholować. Jest kilka łowisk, nie wiem, tak jak ta Odra tutaj, czy zawodnicze łowisko. Łowiłem tym pierwszy raz na Wiśle, bo dobrze, na Wiśle w Szewcach, w Gdańsku na Grand Prix Polski. Naprawdę miło mnie zaskoczył, bo te 120-gramowe koszyki przerzuciłem podczas 5-godzinnej tury, naprawdę kilkaset rzutów oddałem i nie zrobiło to na nim żadnego wrażenia. FD 4010, jak dla mnie kosa. Po kolei co robię? Na plecionkę, bo tu mam plecionkę ośmiosplotową 008 Robinson Titan Power X8. Koralik z krętlikiem i zagrawką. Następnie stoper, bo to zjechałoby nam po żyłce na dół.
Stoper założony. Na stoper, na plecionkę naciągam teraz krótki odcinek rurki silikonowej. Ona nachodzi na pół stopera, czasem nawet na cały. Ma za zadanie pozycjonować, centrować tak naprawdę federgumę, która będzie wychodziła spod stopera. Zaraz to zobaczycie z bliska. I teraz wiążę węzłem, ja na niego mówię spinningowym, nie wiem, jak on się nazywa, <laughs> wiem, że jest skuteczny i mnie nie zawodzi. Przewlekam dwa razy plecionkę przez oczko na federgumie. Teraz 5 razy owijam wokół plecionki. Tu mam zostawione oczko. Wracam przez te oczko. Jeszcze raz przez pętelkę, która powstała. Wracam. Świnie. Zaciągam węzełek. Na dodatek plecionki odcinam. Zostawiam takie 2-3 mm w razie W. Ich i tak nie będzie widać. Ściągam teraz na tą federgumę stoperek razem z wężykiem silikonowym. Kawałeczek federgumy 15-20 cm, rurka silikonowa, stoperek, krętlik z agrafką z koralikiem i to wszystko. Ja kończę samą federgumę, <clears throat> kończę takim zwykłym węzełkiem zaciąganym na twardo, na mocno i do tej federgumy w ten sposób wykończonej, takim węzłem jak w spławiku wiąże się zestawy do dakronu, dowiązuję przypony. Przekładam haczyk przez pętelkę w przyponie. Powstało mi takie oczko, które nakładam, zaciągam, to już się trzyma. Ściągam tylko do końca i cały zestaw zmontowany. Tu przypon układa się w jednej linii. Jest to połączenie jest bardzo pewne, pomimo że tu jest tylko pętelka, która nachodzi na supełek, nie ma szans, żeby przypon nam zleciał, tym bardziej, że w trakcie łowienia ten węzełek się jeszcze zaciska dodatkowo i po prostu nie zdarza się, żeby to spadło.
Co ile musisz przerzucać?
Wiesz co, Mati? Przez to, że gadamy, przerzucam wolniej, ale myślę, że rzadziej, ale myślę, że należałoby go przerzucać co 2, co 3 minuty maksymalnie, bo jest spory uciąg. Wszystko, co wpadnie do wody, zabiera, a mam wrażenie, że te ryby tutaj nieźle żerują i wszystko, co tam zaczyna spływać, one po prostu pobierają, więc im trzeba ciągle dostarczać, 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 dostarczać. Mamy dzisiaj 20 października i to jest taki czas tego jesiennego mega żerowania, czy to leszcza, klenia czy brzany, po którą tu właśnie przyjechaliśmy. I myślę, że tak trzeba po prostu. One tu są, a skoro wiemy już, że tu są, bo się nawet przekonaliśmy naocznie, to po prostu trzeba im podać żarcie. No, muszą mieć co jeść, żeby one odwiedziły naszą stołówkę. Ja się zabieram do roboty, a ty widoczny. Przedostatnio miałem 46, a ostatnia była niewymiarowa.
Czyli sprawdza się ta reguła, że najpierw idą stadem duże brzany, a dopiero potem małe.
Na to wygląda.
Ta ryba spadła.
No. Albo sum, albo duża brzana.
Ale tyle, co powiedziałeś do mnie, zwiń prawą wędkę, i się zerwała.
No. Jak to jest do 3 razy sztuka, czy jak?
Chyba tak.
No jak?
Nie wiem. Nasze robaki?
Czy on już był u nas?
No dokładnie nasze robaki, zobacz, z pomarańczowym, białym. Ale zobacz, ile ma żarcia w środku.
Wow.
Zobacz, że go coś trafiło, widzisz?
Aha.
Patrz. Żeby sobie życie na rybach czy na zawodach ułatwić, to przygotowanie tych składowych już gotowych. Feederlinki kupić lub zrobić samemu. Gumkę silikonową. Ja już tnę na takie małe kawałki, które wykorzystuję później przy budowie montażu. Trzymam to przy sobie w pudełeczku. Samą feedergumę też już wiążę takie krótkie, krótkie odcinki, które później wykorzystuję. Wiążę na końcu supełek, z drugiej strony pętelka, którą montuję do plecionki czy do żyłki na zestawie. Budowa zestawów takich gotowych elementów to jest naprawdę chwila, nie wiem, 2-3 minuty. Bardzo łatwy w wykonaniu zestaw, a jednocześnie bezkolizyjny dla przyponu. Przypon się po prostu o to nie plącze. Dzisiaj federguma jest gruba, gruba, sztywna, więc zobaczcie sami, że wieszając jakikolwiek ciężarek, koszyczek, powodujemy to, że zestaw nam po prostu ładnie mija obciążenie, ładnie mija koszyczek i nie powoduje to nam żadnych splątań.
Czemu zmieniasz, Irku, haczyk?
Bo nie mam innego pomysłu, może ten jest po prostu za gruby, za duży. Teoretycznie brzana go nie powinna widzieć, ale z jakiegoś powodu nie pobierają. Przy przyponie zostanę w tym 0,147, bo już cieniej nie pójdę, bo przy takich smokach, jakie tu są, to by w ogóle było nieroztropne, ale zamienię haczyk na cieńszy, na delikatniejszy.
Stoperki, których używam, to są nasze nowe na sezon 2022 VD Robinson Feeder Cup. Walcowe stoperki w trzech rozmiarach S, M i L. Dzisiaj jest to zdecydowanie rozmiar L, bo to i obciążenia bardzo duże, które musi ten stoperek przenieść, a poza tym on ma taką bardzo fajną, bardzo fajną cechę, że jest naprawdę jest centryczny, otwór w nim jest wykonany centrycznie, bardzo, bardzo precyzyjnie, przez co żyłka odstająca od zestawu bardzo ładnie nam odchodzi. Tak samo obciążenie tutaj, te, które dochodzi nam do tego stoperka, po prostu no, bardzo ładnie nam tutaj odstaje od z której strony byśmy go nie postawili, będzie zawsze tak samo odstawało. Stoperki wykonane są też z bardzo fajnej, twardej gumy, która nie będzie się nam przecinała o żyłkę czy o plecionkę w trakcie łowienia. Nawet jeśli to gdzieś tam przy którymś tam setnym rzucie jest naprawdę no, przełowione, przećwiczone, <laughs> przetrenowane przeze mnie już na ładnych kilku zawodach. Tutaj Odra we Wrocławiu, wcześniej Wisła Szewce, to zawody, na których przerzuciłem tym koszyczkiem 120-gramowym co najmniej paręset razy i stopery naprawdę dawały sobie świetnie radę. Rurka, o której Wam mówiłem, której używam, to jest gumka, którą używają zawodnicy w wyczynie spławikowym do zbrojenia zestawów, do zbrojenia spławików. To jest silikonowa rurka o średnicy 1,2 mm, która idealnie nachodzi na ten stoperek. Ja ją tak staram się naciągać do połowy tego stoperka, żeby mi nie ślatywała w trakcie łowienia i dzięki temu pozycjonuje ona tutaj, centruje tak naprawdę federgumę, która wychodzi mi z tej silikonowej rurki. Mógłbym to troszeczkę skrócić, jeszcze ona jest no, długa, bo po prostu takie mi się to ucięły. W którą stronę bym tego nie obrócił, zawsze będzie to centrycznie wychodziło. Jeśli bym nie zastosował tej federgumy, tej rurki silikonowej, pokażę Wam, jakie jest zagrożenie. No akurat w tej sytuacji wychodzi to dobrze, ale po pierwsze jest miejsce tutaj, przy tym węzełku, przy tym kawałeczku gumki, gdzie jest szansa, że będzie plątała mi się żyłka.
Poza tym nie zawsze on będzie się układał, nie zawsze będzie się ta federguma układała idealnie. Jeśli to jest akurat plecionka, więc plecionka jest miękka i te miejsce tutaj, jeśli byłaby to strzałówka 0,26, 0,28, prawdopodobnie ten węzeł w którą stronę by wystawał. Gdzieś ta żyłka skierowana byłaby w różnym kierunku, a rurka, ta, którą tutaj naciągam, najzwyczajniej w świecie zabezpieczyłaby mi ten węzeł i by mi go wyśrodkowała, wycentrowała, także feder guma, czy ewentualnie skrętka, którą bym też w tej sytuacji użył, wychodziłaby mi tutaj po prostu idealnie centrycznie jako przedłużenie zestawu, co spowodowałoby jednocześnie taką, daje mi taką korzyść. Dlaczego to używam? Po prostu dzięki temu ograniczam splątania, żyłki przyponu o koszyk, o zestaw w ogóle.
Przynosimy szczęście.
<laughs> Przynosicie szczęście.
To ja z tobą nie wracam nigdy więcej.
Wow.
Szymek graty, bo naprawdę ryba petarda.
Dzięki, kurczę, naprawdę dzisiaj to Baśki mnie zajechały, można powiedzieć.
Szymek, ile ryb złowiłeś?
<laughs> Nie wiem, czy można się chwalić, bo taki dzień chyba już nigdy nie wróci. 19 brzan.
Niesamowite. <laughs> Niezwykłe.
Brzany, brzany i po brzanach, kurczę. <coughs> Apetyt był ogromny, a okazało się, że przechytrzyły nas i to fest. Fuh. Dzisiaj cały dzień na rybach, od rana do wieczora. Byłem tutaj o godzinie 6, jest godzina 17, kończymy łowienie. Jedna brzana wyjęta z samego rana, później cztery spięte, kilka leszczyków, kilka kleników i to by było na tyle. Szymek ciach dwie główki wyżej pokazał, jak się brzany łowi, także... A co u mnie? U mnie, nie wiem szczerze mówiąc, co nie zagrało. Trochę chyba jednak za mało towaru we wodzie. Szymek tego towaru miał, wydaje mi się, zdecydowanie, zdecydowanie więcej po tym, co teraz u niego zaglądałem do kuwetki. Może zbyt oszczędne nęcenie. Ja tu będę za tydzień po prostu <laughs> i się postaram odkuć, bo to ryby są, a Kurczę, trzeba to wykorzystać, że są i jest ich sporo i do was taka duża prośba. One są piękne, one są waleczne, one są niektóre ogromne, jak zobaczycie tą szymkową i darujcie im wolność zawsze, za każdym razem, bo one się wam odwdzięczą, one urosną jeszcze większe, sprawią jeszcze więcej frajdy i serio, dbajcie o nie, bo jak je zjecie, to nie będzie o co dbać. Także taka prośba na koniec. Naprawdę mega, łowisko mega, Odra to jest taka woda, która po prostu darzy każdemu, kto potrafi się do niej dobrać. Dzisiaj mnie pokonała, ale mam nadzieję, że za tydzień odpłacę jej się pięknym za nadobne.
Dosłownie 10 sekund temu nagrywaliśmy słowo finalne. Podsumowanie odcinka.
Szymek przestał wrzucać te swoje niedobre robaki i na osłodę. Fuh.
No Irku, po to przyjechałeś, tak?
Tak, to wiesz co? Mały editorial do tego, cośmy powiedzieli przed chwilą. Brzany były dwie i ileś tam spiętych.
Ale jestem zła. Ale jestem wściekła. Co, wracamy Królowej Wolności.
Puszczamy ją już. Całą i zdrową.
Ale pięknie. No i co, jeszcze się trafiło.
Jeszcze się trafił. Taki zębol.